<laughs> Siemaneczko, siemaneczko kochani, z tej strony MatDemonek. Kochani, wam dzisiaj pokażę, co ja sobie tutaj w tym New World porabiam. Kochani, kolejny taki dzionek, zwykły, spokojny, zbieranie surowców na spokojnie, troszkę śmieszkowania, e, troszkę poćwiczę rzucanie sobie toporkiem. <laughs> Ale generalnie, generalnie na luziku, bez spinki. Oczywiście pudło, yeah baby. <laughs> Jedziemy. O, tu tak jest trochę słaba godzina, bo tu widzę pełno, pełno ludzi biega, nie? Piękny rzut. W sumie nie, nie spodziewałem się, że trafię z tak daleka, nie? Tak naprawdę. Czekajcie, tam jest jakiś lepszy cel. Dobra, uwaga. Tam chodzi wilk, uwaga. Mm. Yeah. <laughs> trzy sześćdziesiąt za headshota. Za, ale zobaczcie, z jakiej odległości go trafiłem. Co jest? To normalnie snajper. Ty? Uuu, siadło. Ładnie. Jeszcze spoko by było, żeby coś, coś przynosiło nam te fanty, nie? Na przykład yy, na przykład w Silk Road tak było, że na przykład jeśli graliście sobie magiem yy, czy łucznikiem, na przykład tak jak teraz, no i zabiliście kogoś, no ale co z tego, że z dystansu zabiłeś gościa, yy, jak musiałeś iść po to, nie? I na przykład w Silk Roadzie było tak, że jak tam zabiłeś sobie z odległości, yy, to mogłeś sobie kupić zwierzątko i zwierzątko ci zbierało fanty, nie? Także robiłeś, wiesz, pyk, pyk, pyk i nie musiałeś tam biec zbierać, tylko sobie szedłeś szukać następnego mopka, a twoje, a twoje zwierzątko podnosiło ci fanty, nie? I fajne, fajne to było rozwiązanie, podobało mi się. Dobra, jest żelazo. O, widzicie, tak troszkę oddalone, troszkę oddalić się od miasta. No i już tam jest większa szansa na surki. No właśnie żelaza akurat dużo potrzebuję. Hm. A zresztą, czego ja nie potrzebuję. No, idziemy gdzieś tu się przyczaić. Co tam jest takiego dziwnego? Co to jest? Co to jest? Nie wiem, jakiś kotłuniec czy coś, nawet nie zdążyłem przeczytać, jakaś taka dziwna nazwa, nie? Ale dobra, spoko. Jelonek Bambi mi się śni. Nie ma jelonków, nie? Ja pierniczę. I, i co mam tutaj zrobić w tym odcinku?
Dobra, ale szansa, żeby zobaczyć, co to jest, nie? Yy, kołtu, kołtunowiec. Kołtunowiec, o. Jakiegoś muchomorka mam. Tam są dwa życia. O, o, żelazo, no proszę. Dobra, gicio, dobra. Wolałbym tu jelonka gdzieś upolować. Łupek bitumiczny. Okej, z tego się wydobywa ropę. Okej, ropa naftowa. No ropa naftowa wiadomo jest w cenie, nie? Aczkolwiek teraz ceny troszeczkę spadły, o dziwo. I kolejna ropa. Kurde, jak jest to ładnie ubrany. <laughs> Na polowanie. Tu mamy... Zobaczcie ile konopi. Mm. Jakie ma ład... jakie ładne liście ma. Ty, jeszcze tam jest żelazo, nie? Nice. Uwaga, cichutko, żeby go nie spłoszyć. Ale siadło, pięknie. Chyba najczęściej używane słowo to będzie siadło, nie? I niekoniecznie chodzi o mleko. Co robisz? To się nagrywa. Pięknie.
Dwie zwierzyny za jednym zamachem. Tam jest. O, ale, ło, ale czy ja go trafię z takiej odległości? Celujemy w głowę, uwaga. O, dobra, okej. Widać, że... Ja pierniczę, jaki unik zrobił. Dobra, siadło. O, pięćdziesiąt razy powiedziałem słowo siadło, nie? Gdzie wejście do niedźwiadka jest tutaj chyba. Miś Puchatek. Nie ma misia. Jo, jest miś Puchatek. Siema, misiu. Hello, motherfucker. <laughs> Ja pierniczę. Ale. <laughs> Dobra, co to ma misiek za skarby? Masz tu miodek, czy nie masz miodu? Żelazny nabój, okej, super. A. Papier ścierny, spoko. Dobra, uwaga. Ja. Dobra, to się wy... Piękne drzewo. Zobaczcie, jakie ładne. La la la. No i spadł na gościa. No, chuj, trudno. Po co, po co mi się tu kręci? O! Uwaga! Headshot. Yeah. Smocza chwała. Szła dzieweczka do laseczka i pierdolnął ją prąd. Jest, mam. Kochani, pół godziny tropiłem, ale jest bizon, nie? Teraz, teraz concentration, concentration. Kurde, żeby on, one są bardzo płochliwe, wiecie? To, to, to nie jest tak hop siup. Uwaga. Strzał z biodra. <laughs> Siadło. Dobra, e, zebraliśmy sobie tysiąc skóry. E, wrócimy szybko do miasta. No, już, jest, już jesteśmy w mieście. E, teleport tutaj nawet dosyć szybko działa, także jest plusik. No i co, no skóry trzeba przerobić. Zebraliśmy tylko tysiąc skór. Hmm, dużo, nie? Surowa skóra. Cieniste futerko. Wow, po stówie. Masakra. Ale dziewięć możemy zrobić. <laughs> To, to się wytnie. To, ale zobaczcie, zobaczcie ten specjal.
Wybuchowe polowanie normalnie. <laughs> Uuu, nagle się zrobiło ciemno. Myśliwy już wiedział, że... Co wiedział? <laughs> Że wybrał się za daleko. Dobra, ale z tym łukiem damy radę? <gasps> Kto tam jest? Wow! Dobra, piękny strzał ostrzegawczy. Ja z tym łukiem to nie wiem, czy to dam radę. Uwaga, headshot. O Jezu. Dobra, okej. Siema. O to kurde, nie wiem, czy ja to sam zrobię. No, no dobra, zrobię to. No, teraz będzie bosik. Wow, ale fajny. Siema. A, ładny unik zrobiłem. Dobra, okej, to się wytnie. No, nie jest jakiś groźny. Ci poprzedniejsi, poprzedni byli chyba ten mocniejsi w ogóle, nie? Bez sensu trochę. Dobra, okej. Okay. Dobra, rozwalamy to. Aha. Ale ładnie to wygląda, nie? Duża skrytka? Zaraz to zobaczymy. A czemu jakieś buty dostałem? Dziwne. Buty, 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 buty. Tam chyba coś ten, ten, ten nie, nie, nie pykło. Duża skrytka z wyłomu, poziom trzydziesty piąty. O, uwaga, otwieramy i... Skażony fragment. O Jezu, dobra. Czyli gówno. <laughs>
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
No, troszkę drewna. Standardowo, wiadomo, żeby przepalać. Yy, też właśnie to jest fajne w New World na przykład. Yy, jeśli zbieramy sobie surowce tam typu yy, żelazo, srebro, yy, czy w ogóle jakieś inne górnictwo, yy, to później jak chcesz to przepalić na przykład w piecyku, w kuźni, yy, to musisz też mieć yy, węgiel drzewny. A żeby mieć węgiel drzewny, no to trzeba przepalić, yy, trzeba przepalić drewno. Czyli trzeba pozbierać sobie troszeczkę drewienka. Całkiem spoko to jest, mi się wydaje. Orichalkum! <laughs> Bardzo rzadki surowiec. Nie no, nie jest taki super rzadki, ale generalnie ciężko się go wydobywa. Przynajmniej mi. Na razie. Wiesz, tu się wkręcasz coś, że jakieś tropienie, coś i nagle wysyłasz strzałę, która wybucha, nie? Ja pierniczę, nie trafiłem go z takiej odległości? Dobra, tego, tego wam nie pokażę. Dobra, to się wytnie. Pierniczyć. <laughs> Kochani, odcineczek dobiega końca. E, jeśli wam się podobał odcineczek, dajcie znać, e, dajcie znaka w komentarzach oczywiście. E, mo-, może będzie więcej takich odcineczków właśnie z jakimiś urywkami, coś tutaj jakiegoś śmieszkowania. Nie wiem. E, Dobra, to się już na pewno wytnie, nie? To się na pewno wytnie. Kochani, w tym odcineczku to wszystko. Dziękuję. Kochani, w tym odcineczku to wszystko. E, dziękuję, że wpadliście. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się i może do następnego. Hejka!